Kot w butach. Pewien młynarz pozostawił trzem synom w spadku cały swój majątek. A nie było tego wiele. Najstarszy otrzymał młyn, środkowy syn dostał osła, a najmłodszy nic poza kotem. Biedny młody syn młynarza był bardzo niepocieszony, że tak niewiele mu przypadło. Moi bracia, powiedział, razem zarobią na przyzwoity kawałek chleba. Ja zaś, gdy zjem tego kota, a z jego skóry zrobię rękawiczki, będę mógł już tylko umrzeć z głodu. Kot, który słyszał to wszystko, ale udawał, że niby nie, powiedział z pełną powagą. Nie martw się, mój panie. Dasz mi tylko worek i parę butów zrobionych specjalnie dla mnie, tak abym mógł biegać po zaroślach i po błocie, a wkrótce zobaczysz, że twoja część spadku nie jest taka zła. Właściciel kota nie liczył zbytnio, że z tych obietnic coś będzie, ale za ostatni grosz kupił kotu to, o co prosił. Przecież nieraz widział w młynie, jak kot używał sprytnych sztuczek, łapiąc szczury i myszy. Nieraz udawał martwego, albo zwieszał się na tylnich łapach, a nawet schował w jedzeniu. Kiedy tylko kot dostał, o co prosił, szarmancko założył buty, do worka wrzucił otręby i kilka listków młodego mlecza, przewiesił go przez ramię i poszedł w kierunku łąki, gdzie było dużo królików. Zbliżył się do króliczej nory, otworzył worek, sam się położył i jak nieżywy czekał, aż jakiś mały, jeszcze nieświadomy podstępności tego świata króliczek będzie chciał zjeść to, co wsadził do worka. Ledwo się kot położył, a już mały króliczek wychylił się z norki i chciał sprawdzić, co jest w torbie. Kot tylko na to czekał. Skoczył na worek, zaciągnął sznurki i już króliczek nie miał drogi ucieczki. Kot zarzucił worek na plecy i poszedł prosto na dwór królewski i poprosił o rozmowę z jego królewską mością. Wskazano mu drogę do królewskiej komnaty. Kot wszedł, złożył królowi głęboki pokłon i powiedział: Jaśnie panie, przyniosłem ci królika z posiadłości mojego pana markiza de Carabas. Tak mu bowiem podobało się nazwać swojego pana.
Markiz polecił mi złożyć ci, panie, ten dar od niego. Powiedz swojemu panu, odparł król, że dziękuję, gdyż zrobił mi tym wielką przyjemność. Intym razem kot schował się w zbożu i schwytał dwie kuropatwy. Włożył je do worka, po czym poszedł złożyć je w darze królowi, tak jak uczynił z królikiem. Król przyjął dar z wielką przyjemnością i kazał podziękować markizowi de Carabas. Mistrzowska gra kota trwała przez dwa, może trzy miesiące, kiedy to przynosił królowi w darze coraz to nową zwierzynę. Pewnego dnia, gdy wiedział, że król przebywa nad rzeką wraz ze swoją córką, najpiękniejszą królewną na świecie, powiedział do swego pana. Jeżeli postąpisz zgodnie z moją radą, twój los się odmieni. Pójdziesz tylko nad rzekę i wykąpiesz się. Resztę mnie pozostaw. Markiz de Carabas wykonał to, co mu kot radził, nie zastanawiając się po co ani dlaczego. Gdy zażywał kąpieli, król w swojej karocy przejeżdżał obok, a kot zaczął głośno płakać i wołać. Pomocy! Pomocy! Mój pan markiz de Carabas tonie! Słysząc hałas, król wychylił głowę przez okno. Gdy spostrzegł, że woła kot, który tak często przynosił mu podarki, natychmiast nakazał straży udzielić pomocy markizowi de Carabas. Kiedy markiza wyciągnięto z wody, kot podszedł do karocy. Jakież to szczęście, że akurat jaśnie pan przejeżdżał, rzekł głęboko się kłaniając. Ale co to? Nagle wykrzyknął. Złodzieje! Ukradli ubranie mojego pana, gdy ten poszedł się kąpać. Kot wykrzykiwał głośno, gdy tymczasem sam schował jego rzeczy pod dużym kamieniem. Król zaraz wysłał nadwornego, aby przyniósł najpiękniejszy strój dla szacownego markiza de Carabas. Król przyjął gościa z wielką uprzejmością, a piękny strój dodał mu urody i dostojeństwa. Córka królewska rzucała ukryte spojrzenia w kierunku markiza i już po chwili była w nim zakochana. Król zaprosił markiza do swej karocy na wspólną przejażdżkę, a kot, uradowany, że jego plan zaczyna się realizować, pobiegł przodem.
Napotkał chłopów koszących łąkę i powiedział do nich: Kosiarze, jeśli nie chcecie, by was wszystkich posiekano na drobne kawałki, powiedzcie królowi, że łąka, którą kosicie, należy do jaśnie wielmożnego markiza de Carabas. Król, przejeżdżając koło łąki, nie omieszkał zapytać kosiarzy, do kogo ta łąka należy. Do jaśnie wielmożnego markiza de Carabas, odpowiedzieli przestraszeni chłopi. Piękna posiadłość, rzekł król z uznaniem do markiza. I owszem, mój panie, odparł markiz de Carabas. Łąka ta, jak możesz spostrzec, co roku daje obfity plon. Kot tymczasem maszerował przodem. Napotkał żniwiarzy na polu i zawołał do nich. Ludzie, którzy kosicie zboża, wkrótce będzie tędy przejeżdżał król. Kiedy was zapyta, kto jest właścicielem tego pola pszenicy, macie odpowiedzieć Markiz de Carabas, wasza królewska mość. Jeśli odpowiecie inaczej, zostaniecie posiekani na drobne kawałki. Król, który po chwili przejeżdżał, zapytał żniwiarzy, do kogo to zboże należy. Do naszego pana, markiza de Carabas, odpowiedzieli chórem, a król ponownie pogratulował markizowi. Kot, który cały czas biegł przodem, wszystkim spotkanym kazał tak samo odpowiadać. A król był zdumiony, jak rozległe posiadłości posiadał markiz de Carabas. Kot w butach dotarł wreszcie do pięknego zamczyska, którego panem był zły, lecz bogaty ogr. Wszystkie ziemie, przez które przejeżdżał król, należały właśnie do niego. Kot, który już wcześniej zebrał informacje o zwyczajach i umiejętnościach tego ogra, poprosił o rozmowę z nim, mówiąc, że nie mógł przejść koło tak wspaniałego zamku i nie pokłonić się jego właścicielowi. Ogr przyjął go grzecznie, jak tylko ogr może to zrobić, i poprosił, aby usiadł. Zapewniano mnie, powiedział kot, że posiadasz dar zamieniania się w jakie tylko chcesz stworzenie. Potrafisz na przykład stać się lwem czy słoniem? To prawda, odparł ogr raźnie i aby cię upewnić, zaraz zobaczysz, jak staje się lwem. Kot tak się przestraszył widokiem lwa, że w mgnieniu oka wdrapał się na rynnę, co nie było łatwe w butach, które są mało przydatne do chodzenia po dachach. Po chwili ogr wrócił do swojej naturalnej postaci. Kot zszedł na dół i przyznał się, że zdrowo najadł się strachu.
Zapewniano mnie jeszcze, powiedział, ale trudno w to uwierzyć, że potrafisz przybrać postać także małych stworzeń, na przykład myszy lub szczura. Ja uważam to za niemożliwe. Niemożliwe! Zawołał ogr. Zaraz się przekonasz. I w tej samej chwili zamienił się w mysz, która biegała po podłodze. Kot tylko na to czekał. Jednym susem dopadł mysz i ją zjadł. W międzyczasie król, który zauważył, że przejeżdża obok pięknego zamku, pomyślał, aby wejść do środka. Kot usłyszał turkot królewskiej karocy, wybiegł naprzeciw. Witaj, najjaśniejszy panie, w zamku markiza de Carabas! Zawołał. Jak to? Wykrzyknął król. I ten zamek należy do ciebie, markizie? Jakiż piękny dziedziniec! Wejdźmy do środka, jeśli łaska. Markiz podał rękę młodej księżniczce i ruszyli za królem, który szedł pierwszy. Weszli do wielkiej komnaty, gdzie zastali zastawioną wspaniałą ucztę, którą ogr przygotował dla swych przyjaciół. Mieli go bowiem odwiedzić jeszcze dziś, lecz dowiedziawszy się, że król jest w zamku, nie odważyli się wejść do środka. Król na równi ze swą córką, która całkiem straciła głowę, oczarowany był niecodziennymi zaletami markiza de Carabas. Widząc ponadto, jak wielkie dobra posiada, powiedział: Jedynie od ciebie zależy, mój drogi markizie, czy zostaniesz moim zięciem. Markiz kilkukrotnie skłonił się głęboko i przyjął zaszczyt, który mu król uczynił. Księżniczkę poślubił jeszcze tego samego dnia. Kot zaś został szlachcicem i gonił myszy tylko dla igraszki.